Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Halo, halo! Halo, halo, halo! Kopyta ci palo! Więc tak, gdzie jesteśmy? Jesteśmy na mojej mapie Prop Hunt. Tak, Prop Hunt. Dobrze słyszycie. Kuźde. No, czuć jest w porządku teraz. Mamy tutaj mapę niedokończoną, to znaczy dokończoną, ale to jest taka mapa Prop Hunt, że musimy się chować. Yy. Co ja chciałem powiedzieć? Nie wiem. Więc tak, to jest mapa gdzie chowanego i Nejmi mówił, że to jest chuj duża mapa i nie ma sensu się tu na niej chować. Dla mnie to jest gówno prawda. Ej ty, chcemy, chcę zobaczyć, kto jest lepszym snajperem, ty czy ja. You or me now. Oh damn. Zajebany enemy. Nie ty, pająku, nie wtrącaj się. Więc tak, tutaj jest jeszcze jeziorko. Niedokończone jeszcze. Więc tak, to by było na tyle, bo chciałem wam pokazać tylko mapę, ale za krótko jest. Więc co to jest? O nie. Tu był, tu już wiem, co to jest za mapa. Tutaj był mój za, tutaj był yy, zamek mój, gdzie były same pułapki, a tu był mój taki wielki statek. O Boże, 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 Bożenko, zrobiłaś to z tym manglem. Więc no to, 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 to byłoby... Fu, czemu ja tak piszę? To byłoby tylko na, tylko na tyle. No, więc... Ś, więc żegnam się wszystkimi i siema.